W czwartej części, gdyby nam się udało ją jeszcze zrobić, zobaczylibyście Państwo ciąg dalszy tej historii. Okres lat siedemdziesiątych, przełomu lat siedemdziesiątych, osiemdziesiątych, a więc czasy, w których z jednej strony stanie się ewidentne, że tak się nie da w nieskończoność i że coś z tym, jak mówi Wiktor Suworow, trzeba zrobić. I z jednej strony będą narastały tendencje, e, które później się będzie hucznie nazywać reformatorskimi, e, a w istocie będzie to poszukiwanie sposobu na to właśnie, jak, jak władzy nie stracić, a jednak troszeczkę poluzować. A z drugiej strony będzie narastało zagrożenie wybuchem trzeciej wojny światowej. Ten scenariusz trzeciej wojny światowej do końca będzie aktualny i właśnie na przełomie lat siedemdziesiątych i osiemdziesiątych to zagrożenie będzie znowu nasze życie będzie wisiało na włosku. Część czwarta kończyłaby się wystąpieniem na scenę publiczną Michaiła Gorbaczowa, którego do Moskwy już pod koniec lat siedemdziesiątych sprowadził Andropow, szef K G B i członek Politbiura i przedprzedostatni sekretarz, pierwszy sekretarz Komitetu Centralnego K P Z S. To Gorbaczow jest twarzą pierestrojki, ale pierestrojka zaprojektowana została, wszystko na to wskazuje wcześniej, przez Andropowa i to Gorbaczow na użytek pierestrojki został wymyślony, a nie odwrotnie. A więc wystąpienie Gorbaczowa, ten pierwszy etap pierestrojki, kiedy im się jeszcze wydaje, że się po raz kolejny prześlizgną, że po raz kolejny wykonają takie właśnie fikumiku net, trust, dezinformacja na Zachodzie. Zachód to kupił, ale na szczęście nie kupili tego w Białym Domu. Na szczęście w Rzymie był Jan Paweł drugi i I jeden element nieoczekiwany walnął reaktor w Czarnobylu. Prawda? I to już była taka, dla władzy sowieckiej to był taki, taki ostatni czerwony dzwonek, że, że rzeczywiście ta infrastruktura to nie tylko resursy tych czołgów, tych samolotów, tych rakiet wszystkich, ale że to się wszystko sypie i, i musimy przyspieszyć. I, i to przyspieszenie i droga do tej transformacji właściwej z centralnym meblem w postaci okrągłego stołu, to by było w piątym filmie zamykającym cykl. Trzeba ten cykl zamknąć, bo chociaż transformacja nigdy się nie kończy, chociaż władza zawsze wykonuje te, te sztuczki, ale już trzeba zamknąć tę opowieść, no bo ona tak długa może być, jak długie dzieje Związku Sowieckiego. Oczywiście rysuje się pytanie, czy Związek Sowiecki rzeczywiście upadł w ogóle kiedykolwiek, czy może troszkę tylko się potknął, pozbierał i teraz pod innym szyldem urzęduje ta sama, tego samego pokroju władza.
Mocuje.
No to jest pytanie. Ja myślę, że istotnie władza współczesna, rosyjska, że jest w większym stopniu kontynuacją, logiczną konsekwencją władza rosyjska władzy sowieckiej, niż na przykład władza bolszewików była kiedykolwiek kontynuacją władzy carów w Rosji. Tam nie było. Wbrew temu, co się wielu polskich patriotów zdaje, że to tak jest, to jest ten sam nasz odwieczny wróg. Nie, nie, tam jednak właśnie rzeczywiście desant z kosmosu czerwonych Marsjan został rzucony najpierw właśnie na naród rosyjski i, i jego elita została potraktowana tak, jak to później my mogliśmy obserwować w wersji równie okrutnej w Katyniu, no a, a potem w różnych wersjach zmodyfikowanych i nawet poniekąd złagodzonych w tej rewolucji P R L-owskiej, której elementem było wyzucie ludzi z własności, eksterminacja tych, którzy się zaznaczyli swój sprzeciw, prawda? Więc tam, tamtej kontynuacji nie było w takim stopniu, w jakim kontynuacja, z kontynuacją mamy do czynienia teraz. Kiedy oglądam ten film, który powstał już, już pół roku mija, jak, jak jest gotowy, no to za każdym razem tak się, tak się zastanawiam, czy to bardziej śmiać się, czy płakać, kiedy się rodzą takie współczesne skojarzenia. Zauważyliście Państwo, mówi, mówi sekretarz Chruszczow, pochowamy was, mówi do Amerykanów. W dziesięć lat Związek Sowiecki doścignie i prześcignie Stany Zjednoczone. No, kto z Państwa pamięta, jak w słynnej strategii lizbońskiej Unii Europejskiej Dokładnie to samo stachanowskie wyzwanie zostało rzucone. Unia Europejska dogoni i przegoni Stany Zjednoczone do dwa tysiące ósmego roku, jeśli się nie mylę. dwa tysiące ósmy rok, chyba taka konkretna data została zalicytowana w tej strategii lizbońskiej szumnej. No, to jest, proszę Państwa, i śmieszne, i straszne, ale w gruncie rzeczy jest w tym jakaś dobra wiadomość, więc, więc w tym całym koszmarze jest, jest na czym nadzieję budować.
Na święto rewolucji.
Jaka jest ta dobra wiadomość? Jaki jest, jakie jest oparcie dla nadziei ludzkiej? No, że to naprawdę mało, mało trzeba czasu, nawet na skalę krótkiego ludzkiego życia, to błyskawicznie się kompromitują te wszystkie wieże Babel, te wszystkie, te wszystkie wielkie projekty, to wszystko, to wszystko te, te tysiącletnie rzesze, te związki sowieckie, to nie trwa więcej niż parę chwil. Oczywiście, ile się życia ludzkiego namarnuje przy tym, prawda? Ile majętności, ile koszmaru ludzie przeżyją, jeśli to w ogóle przeżyją, ale to mija. A zatem, proszę Państwa, mamy taki wyraźny dowód, że właśnie żadnej konieczności historycznej nie ma. Brednie Hegla i Marksa, że oni przeniknęli tę logikę dziejów, prawda? Że oni wiedzą, jaki to jest motor postępu tutaj, w związku z tym wiedzą, jak dzieje z punktu A do punktu B, a z B do Z, jak to wszystko będzie. Nic nie wiedzą. Pan Bóg jest Panem historii i tylko On wie, a my zatem możemy z pełnym spokojem, możemy rozluźniwszy się, yy, trzymać się zasad yy, bez takiego lęku, bo próbują nas często natchnąć takim lękiem. Na przykład mówią, że to i owo to nie powinno mieć miejsca, nie wyjeżdżajcie tutaj z tym Panem Bogiem w sferze publicznej, bo to psuje dyskurs demokratyczny. Ja takie słyszałem, takie, takie zdania, prawda? Nic nie psuje. Dyskurs demokratyczny jest sam, prawda, zepsuty <laughs> organicznie, genetycznie, więc zasad można trzymać się bez lęku, że to coś zepsuje. Że to coś zepsuje. Tak, demokracja, demokracja, ale ktoś tym wszystkim musi rządzić, prawda? No, kryzysy kontrolowane, prawda? Teraz jesteśmy w trakcie takiego kryzysu kontrolowanego. Do jakiego stopnia on jest kontrolowany? Kto tam do kogo wcześniej przyjeżdżał i mówił, będzie tak a tak, ale ty się nie bój, <laughs> prawda? Kto tutaj kogo uprzedzał? Nie wiemy tego. Pewnie się długo nie dowiemy i nigdy się wszystkiego nie dowiemy. Element prowokacji występuje w tych zdarzeniach ostatnich tygodni, miesięcy z centrum w Kijowie. Z drugiej strony oczywiście nie trzeba też popadać, tak myślę, w taki W takie, takie też podkopujące ducha poczucie, że to wszystko jest zaprojektowane, ktoś pociąga sznurki i w związku z tym... Nie, bo tutaj też obowiązuje zasada nieokreśloności <laughs> w odniesieniu do, do polityki, to tylko Pan Bóg, prawda, za wszystkie sznurki rzeczywiście pociąga jak chce. A więc jest element nieobliczalny w całej tej historii. Są ludzie rzeczywiście dzielni, są ludzie rzeczywiście szlachetni, są ludzie rzeczywiście zdesperowani. W Kijowie, jak słyszałem, jak mi opowiadano, jak czytałem, jak oglądałem wreszcie w internecie, chociaż w telewizji tego mało pokazywali. Ludzie się bardzo dużo modlili. Ludzie się bardzo dużo modlili. I byli ci ludzie skupieni i frontem zwróceni do wizerunków najświętszych, które tam na ten Majdan przynieśli. I była tam Najświętsza Maria Panna z nimi i Archanioł Michał. I na pewno dobrze zostały te modlitwy wysłuchane. A zatem jakikolwiek scenariusz łajdacy, lichwiarze, generałowie, marszałkowie, którzy stoją za tym wszystkim, jakikolwiek scenariusz oni snują, no to znowu może jednak jakiś tutaj kapitalik cywilizacyjny został zgromadzony. Przez to, że, przez to, że pewne, że pewne autentyczne, niezafałszowane i w dobrą stronę adresowane porywy ludzkiego ducha i, i umysłu tam, tam miały miejsce. Tak bym chciał wierzyć. Chociaż generalnie obawiam się, że jak zwykle to się skrupi na, na nas się skrupi. Mam takie lęki, mam takie obawy, że być może szerszy jest scenariusz tych zdarzeń, że być może tam wywrócona została jakaś pierwsza kostka domina, a przetasowania mają być na większą skalę, może w ogóle na skalę Europy Środkowej. Teraz jak widzę, jak się podwracały na wietrze chorągiewki agentury całej ruskiej, pruskiej, amerykańskiej, izraelskiej, w tych, jak łopoczą te chorągiewki na tym wietrze historii, jak się właśnie ruscy, pruscy agenci podwracali i nagle ci, co to latali tam prawie ze zniczami na te cmentarze żołnierzy armii sowieckiej, prawda, to teraz oni, słyszę, z oburzeniem mówią, jaki to straszny ten Putin jest, prawda? Te wszystkie tam Moniki, Stokrotki, Olejnik, one, one w telewizorze oburzone teraz. Więc myślę sobie tak, ten festiwal teraz, on jest bardzo podejrzany. On jest bardzo podejrzany, bo przecież oni wszyscy ci ludzie, oni całe życie na służbie, to mnie ich aż żal jest, prawda? Bo tak się wiatr odwraca i oni muszą też, to głupio wygląda trochę, ale oni muszą, bo całe życie na służbie. Więc skoro na służbie, to znaczy, że takie są wytyczne. Czemu mogą takie być wytyczne? Czemu na przykład wszyscy tacy Od razu zgodni, że teraz to by trzeba dużo wojsk sojuszniczych, żeby w Polsce stacjonowało, prawda? Dużo. Ja się martwię troszkę. Tymi wojskami sojuszniczymi się martwię. Jakby to było tak dziesięć piętnaście lat temu, to bym się bardzo cieszył. A dzisiaj sobie myślę, jakoś tak wszyscy zgodni, nawet specjalnie, nawet i z Moskwy jakoś tak mówią, bo muszą mówić, ale jak oni tu już wjadą, prawda? To co oni tu będą osłaniać teraz? Może jakąś zupełnie nową sprawę oni będą osłaniać, tak? To są moje lęki. To są moje lęki, że, że tych, jak słyszę tam kontyngent, nawet niektórzy mówią, że może i z dziesięć tysięcy wojsk NATO.
No i dużo Niemców.
Obawiam się, słucham?
I dużo Niemców właśnie, to jest dziwne, Niemców chcą.
Ja myślę, że jednak to tutaj będziemy, będą z nami postępować z pewną dyskrecją, z pewną oględnością będą z nami postępować, że tych Niemców będą trzymali tam gdzieś w drugim szeregu albo za kulisami. Może na, w pierwszym szeregu będą jacyś Holendrzy, którzy się już sprawdzili bardzo w Bośni, prawda? Jednakowoż, jednakowoż wszystko to mnie napawa różnymi obawami i popadam w takie teorie spiskowe, do jakiego stopnia to jest umówione.